Tak, po napisaniu, jak widziałeś, pisałem sobie tutaj po polsku, z polskimi znakami, wiem, jak to używać. Wycinamy, wklejamy do mojego programu edycyjnego CapCut, który właśnie sobie kupiłem i używam, bardzo dobry. Wklejamy tutaj i oczywiście jest możliwość edycji. Ja już mam tu przygotowane stempel, takie moje tutaj już one czekają do następnych wklejeń. I tutaj sobie wkleiłem. Mam tu podgląd i text to speech. I teraz tę tutaj formę pisaną zamieniam na słowne, na formę ustną. Mam tu przygotowany mój, mój głos. Chcę, żebyś i ty też słyszał, że tu słuchawki mam, ale już wyłączyłem. Proszę bardzo, jeszcze raz.
You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like.
On mówi po angielsku, program jest angielski, można powiedzieć, tak? Ale ponieważ jest e, po polsku, sztuczna inteligencja rozpoznaje, co tu jest napisane i generate speech, generate speech i za chwilę będzie pod spodem e, forma ustna po polsku. O, już jest. Teraz muszę ją tylko zmodyfikować troszkę. E, Nie muszę, ale modyfikuję ją, żeby była wedle tego, jak ja chcę. Czyli na przykład poprzez lekkie zmniejszenie prędkości tego głosu powoduje, że on jest głębszy. Nie jest szybki, jest głębszy, wolniejszy, daje do myślenia, daje do zastanowienia.
Od wielu już wieków, od czasów, gdy odstępstwo zdominowało hierarchię Kościoła katolickiego na dobre i kiedy wielu ludzi
O, pomyliłem się i nie dopisałem literkę I. Muszę to skasować i poprawić. Hierarchię musi być I. I.
Hierarchię. No niby sprawdzałem, a jednak, a jednak, no i cały proces od nowa. Speech, generate i za chwilę będę to miał. Jak widzisz, to bardzo dobra. Głosów, ponieważ mam kupiony program, głosów do wyboru mam tutaj dziesięć, nie wiem, chyba ze czterdzieści, a może więcej. I znów sobie troszkę zmniejszam, lekko podwyższam. Tu widzę, jak się zmieniają cyferki. Muszę dopasować do tego, do tej samej wielkości. Co jeszcze? Tu już o, sobie mogę to robić większe, mniejsze. Czy jeszcze coś? Aha, tutaj tak zapomniałem, żeby się płynnie zaczynało, bez jakichś trzasków, szumów, to muszę sobie tutaj zrobić transition. Ok, i sprawdzamy.
Od wielu już wieków, od czasów, gdy odstępstwo zdominowało hierarchię Kościoła katolickiego na dobre i kiedy wielu ludzi przejrzało na oczy, ludzi, którzy nie chcieli się zgodzić na to, Bóg udzielał swoją łaskę i wyprowadzał te, te, tych ludzi z niewoli odstępstwa do życia.
O, no właśnie. I tutaj jest znowu błąd. Muszę często dodawać przecinki do tekstu i pewnie to zauważyłeś, bracie, siostro, że bardzo dużo przecinków jest, nawet tam, gdzie ich nie powinno być. No właśnie, bo dopiero jak wstawię ten przecinek, to sztuczna inteligencja y, mówi po polsku z właściwą intonacją, a tak to robi jakieś głupoty i znów trzeba <laughs> to usunąć i tak w kółko, w kółko Macieju. No, to tak powstają te filmy. Nie, nie tworzy je sztuczna inteligencja, to ja tutaj, że tak powiem, oj, oj, nie tutaj, ja tu wszystko muszę to, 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 tutaj bohomazy, że tak powiem, zrobić. I to, jak widzisz, to jest taki w skrócie podany proces, bo być może cię to zainteresowało, bo kiedyś tworzyłem inny program z własnym udziałem, ale nie byłem zadowolony do końca, ponieważ wydaje mi się, że, był, że były zbyt chaotyczne. Może nie były złe, nie to chcę powiedzieć, tylko chaotyczne. Często gdzieś mi się uciekało, odchodziło. Tutaj mam proces cały, że tak powiem, pod ręką. Tu już są przygotowane, już są, no, już są, już nie ma takiej formy. Jakbym go pokazał, no może, może spróbujmy pokazać, jak to wygląda. Jak to wygląda w całości. Takie coś, które ja tutaj tworzę, undo, zróbmy, prawda? Aha, tu jest tak samo. No to nie, to nie to. Compound. To spróbujmy tu pokazać. Tak.
O właśnie. No więc proszę bardzo. Tak to wygląda. Tu jest ścieżka obrazowa, tu jest ścieżka przeróżnych modyfikacji słowa, efekty specjalne, a poniżej jest ścieżka dźwiękowa. Jak widzisz, bardzo rozbudowana. Wiele efektów słownych, muzyki, piorunów, które tu były używane. No właśnie, i to właśnie tak zajmuje, żeby potem to wszystko było, że tak powiem, w jednym kawałku. To robimy to w ten sposób i już potem się z tym nie, nie grzebie. Oczywiście to już jest przygotowane do, do wyjścia. Jest to już efekt wyjściowy. No a tutaj jeszcze trwa, że tak powiem, obróbka tego materiału. Dopiero jest przygotowywany i jeszcze trochę to czasu zajmie. Obecnie mam już czterdzieści trzy minuty. czterdzieści trzy minuty, no nie, można tak, czterdzieści trzy minuty. Mam nadzieję, że w godzinie się wyrobię. I tak tym się z Tobą dzielę. Gdyby Cię to interesowało, jak powstaje obecnie mój program przy udziale CapCut. Tak się to nazywa. CapCut, taka fajna, fajna, taki fajny program edycyjny wideo. Bardzo się z niego cieszę. Nie kosztował bardzo dużo, co prawda jest roczna subskrypcja. Nie mogę kupić programu na raz, muszę co roku odnawiać subskrypcję, około stu funtów, jeśli Cię to interesuje. Dobrze, uciekam do pracy, bo czeka na mnie teraz druga część mojej pracy, więc uśpimy sobie komputerek. O, moje zdjęcie ze Słowacji jest na tapecie, bardzo je lubię. Tutaj są rysy, rysy. Tutaj są rysy, a tu jest gerlach. O, gdyby tak. I zdjęcie jest zrobione z podejścia pod rohatkę. Dziękuję.